Szanowni gości, drodzy mieszkańcy i przyjaciele, z wielką radością i serdecznym uśmiechem witamy Was dzisiaj na naszych tradycyjnych dożynkach wiejskich. To wyjątkowa okazja, abyśmy mogli razem świętować naszą wspólną pasję do życia na wspierając tradycję, kultywując dziedzictwo i budując naszą społeczność. Chcielibyśmy serdecznie podziękować wszystkim organizatorom, którzy poświęcili mnóstwo czasu i wysiłku, aby te dożynki mogły się odbyć. Wasza praca jest nieoceniona i to dzięki Wam możemy dziś razem świętować tę wyjątkową chwilę.
Dziękuję Wam i życzę miłej zabawy. Przy okazji chciałbym podziękować naszym kochanym kobitkom, które kolejny raz upiekły dla nas te pyszne ciasto, które przypuszczam jecie lub żeście już zjedli. Naszym kochanym paniom, które walczą niezłomnie w naszej kuchni, gotują dla nas te pyszne potrawy. Dla obsługi, która dla Państwa w tym momencie obsługuje i wydaje wszystko. Dla, chciałbym już zaprosić w tym momencie na godzinę dwudziestą na potańcówkę, która będzie grana przez naszego D J-a Proja, który aktualnie tam tu obsługuje nam sprzęt. No i w tym momencie zapraszamy na pierwszy występ dzieci, na otwarcie takie już bardziej oficjalne i miłą zabawę, mam nadzieję, z waszej strony i słuchanie. Także zaczynamy.
Kuźni dożynki, wszyscy się radujmy za zebrane plony. Bogu podziękujmy, byśmy tak jak kłosy obok siebie stali i jeden drugiego szczerze miłowali. Byśmy tak jak kłosy obok siebie stali i jeden drugiego szczerze miłowali. Siema, siema, kochanie, co za ściema, ściema. Wybuli już go nie ma, nie ma, a taki wielki był. Siema, siema, kochanie, co za ściema, ściema. Skąd bierze się ta tema, tema? Lub nagle nawrócił.
Przyszła kolej na kolejny nasz zespół ludowy, choć dzisiaj nie wyglądają na ludowo, bo dzisiaj mają po raz drugi ubrane swoje przepiękne stroje. Nowe, tak. Włodarzanki, czyli zespół, yy, który działa przy Kole Gospodyń Wiejskich we Włodarach.
Bije mama, bije mama, bije mnie, że ja chłopców, że ja chłopców całuję. Widzi mama, widzi mama, jak to źle. Wszystkie panny mają chłopców, a ja nie. Marysiu, buzi daj, mamy się nie pytaj, bo mama tak robiła, gdy jeszcze młodą była. Marysiu, buzi daj, mamy się nie pytaj, bo mama tak robiła za młodych lat. Marysiu, buzi daj, mamy się nie pytaj, bo mama tak robiła, gdy jeszcze młodą była. Marysiu, buzi daj, mamy się nie pytaj, bo mama tak robiła za młodych lat. Mardziandzia, Mardziandzia, powiedz mi, czy mnie kochasz, czy mnie lubisz, z karty wróżę ci. Mardziandzia, Mardziandzia, kocham cię, moje życie w samotności traci sens. Mardziandzia, Mardziandzia, powiedz mi, czy mnie kochasz, czy mnie lubisz, z karty wróżę ci. Mardziandzia, Mardziandzia, kocham cię, moje życie w samotności traci sens.
Mogła małą być Japonką, co ubiera się w kimonko lub w Pekinie z rodzicami zajadać pałeczkami. Od kołyski żyć lub się, po Arabsku pomódlić się lub do szkoły biec, bo ważne będzie taniec rosną w klasie. Nie patrz na to, w jakim kraju, jaki kolor dzieci mają i jak piszą na tablicy, to naprawdę się nie liczy. Przecież wszędzie każda mama, każdy tata chce tak samo, żeby dziś na całym świecie mogły żyć szczęśliwe
Tak incognito przyszedł do nas pan burmistrz, więc serdecznie witamy pana burmistrza na Dożynkach Wiejskich. W imieniu pana sołtysa, dlatego że ja jestem jakby prowadzący, więc jakbym ja miał prawo do tego, że witam i żegnam, ale na razie witam. Jeszcze nie żegnam. Kto ma mikrofon, ten ma władzę, tak.
Szanowny panie sołtysie, panie przewodniczący, drodzy mieszkańcy i goście, którzy odwiedziliście naszą miejscowość, bo ja zawsze mówię, że nasza, bo całe pięćdziesiąt osiem lat tu przeżyłem i do dzisiaj jestem jeszcze stałym mieszkańcem, bo mieszkam w starym domu, na stałym meldunku oczywiście. To są moje trzecie dożynki dzisiaj, bo już byłem w Ścinawie, byłem w Siemendowicach, teraz jestem tutaj. Naprawdę cieszę się, że pomimo, yy, że wszędzie te imprezy są, bo to co jakiś czas dożynki gminne są w Jasienicy, także ci ludzie się gdzieś rozchodzą. Ale fajnie spotykać się, mam nadzieję, że na zabawę tutaj, panie sołtysie, panie sołtysie, na zabawę na pewno jeszcze dojdą jeszcze inni, bardziej wytrwali. A te dzieci śpiewają, zjeżdżają, także cieszę się, że ta zjeżdżalnia też ma fajne powodzenie.
Gdzie strumień płynie zwolna, rozsiewaj.
Stokrotka rosła polna, nad nią szumiał gaj, zielony gaj.
W tym gaju tak ponuro.
Ta rzeka za wysoko, a mnie samotnej źle, samotnej źle.
Ten harcerz idzie zwolna. Stokrotko, dokumenty poproszę. Jeszcze raz. Ten harcerz idzie zwolna. Pytam cię, twój urok mnie zachwyca, czy chcesz być mą, czy nie? Twój
Urok mnie zachwyca,
czy chcesz być mą, czy nie, czy nie, czy nie? Stokrotka się zgodziła i poszli w ciemny las, a harcerz taki gapa, że aż pokrzywy wlazł. A harcerz... A ona, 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 cóż biedna robić ma? Nad łosia pochylona i śmieje się ha, ha, nad żabą
pochylona.
Bardzo dobrze, brawa!
I dożynki, zróbcie hałas! I moi kochani, teraz wszystkie łapki w górę i robimy coś takiego. I klap, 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 klap. I zrobimy taką dużą, dużą, klaskającą ciufę. Także kto prowadzi?
Świetnie.
Jadą! Jadą!